Witam Was, kochani, na kolejnej wyprawie Fisch Team JD. Dzisiaj jesteśmy we Venlo na rzece Maas. Rozstawimy się teraz, przygotujemy zanętę. Dzisiaj Wam zanęty nie będę pokazywał, jak robię, ale Wam końcowy wynik pokażę, co i jak. Zanęta dzisiaj swojska na bazie bułki tartej, do tego kulki proteinowe zmielone i co najważniejsze, kocia karma. Kocia karma na bazie ryb i tym dzisiaj chcę wędkować. Pokażę Wam zaraz, jak to wygląda, jak ta karma wyszła. Do tego jeszcze kilka takich składników, które spowodują, że tą rybę tutaj ściągniemy i ją tutaj utrzymamy. Nie chciałem tej kociej karmy za dużo dać, ponieważ kocia karma ma w sobie dużo proteinów, co by nasyciło po prostu tą rybę i ta ryba po prostu by nie żerowała do końca. Dlatego też mało kociej karmy, bułka tarta, do tego dojdzie kukurydza, są też również zmielone płatki owsiane. Wszystko to, na co rybka powinna wziąć. Do tego biały robak namoczony w kurkumie, a raczej zasypany kurkumą. No i to wszystko. Czerwonych robaków nie ma, wędkarskie są pozamykane, zostało mi białe robaki z tamtej wyprawy z Nadrenu, więc na to dzisiaj wędkuję. Zanęta wygląda tak. Są tu grube frakcje. Tak się prezentuje. Zaraz ją namoczymy. Jedną zanętę będziemy dodawać ziemią. Tą ziemią będziemy robić dywan, a reszta do koszyka, czysta zanęta. I tak to właśnie wygląda. Kolorowo. Myślę, że zwabi tutaj rybkę. Mamy teraz tak, dwie zanęty. To jest zanęta z ziemią do wstępnego nęcenia. Wygląda tak. Nie ma jej dużo. A tu mamy zanętę, czystą zanętę, na którą będziemy łowić i bezpośrednio wrzucać do koszyka. Zanęta ładnie klei, płatki owsiane wszystko skleiły. Także to tyle co do zanęty. Zaczynamy dzisiejszą przygodę.
Zaczniemy teraz od zestawu. Mamy tutaj skrętkę, 3 stopery, no i przypon zaraz przyjdzie. Użyję 60-gramowy koszyczek. O. I do tego weźmiemy przypon. Kochani, użyję dzisiaj przyponu bezzadziorowego haczyka 60. Bez zadzioru. I zestaw prezentuje się w ten sposób. Drugą wędkę spróbujemy zrobić na rurkę antysplątaniową. Zobaczymy, który zestaw będzie dzisiaj bardziej efektowniejszy. Kochani, jest pierwsze branie, ale piękna rybka. Przypuszczam, że jest to jazik. Piękna ryba.
Jaź. Piękny jazik. Na halibuta postanowiłem pelecik halibut założyć. No i piękny jazik. Zmierzymy go zaraz. Teraz w całej okazałości. Piękna ryba. Zmierzymy go, ile ma. 48 cm. O, ładny. Wypuszczamy. Pięknie go. Założymy teraz na bagnecik. Oto taki pelet. Tak to wygląda. Zmieniłem na rurkę antysplątaniową, ponieważ statki tutaj pływały, woda się cofała do przodu i się taki pętlik robił. Już to ostatnio tutaj zauważyłem, że na skrętce po prostu statki jak pływają do przodu, do tyłu idzie woda, to się pląta. Dlatego zwykły zestaw, rurka antysplątaniowa, stoperek, szybko złączka, krótki przypon, no i koszyczek 60. Halibut rządzi. Drugie branie i na halibuta wszystko. Białe robaki dzisiaj B.
Tym razem leszczyk. Tym razem leszczyk. O, taki leszczyk. Tam pies biega i od razu go wypuścimy. Od dobrych 2 godzin bez brania. No co można powiedzieć? No, mamy wiatr straszny i od tego czasu po prostu brania ustały. Próbowałem na białe robaki, próbowałem również na dumbbellsy bez efektu. No nie wiem, teraz może słychać, jak wiatr tutaj przeszkadza w wędkowaniu. No posiedzę jeszcze z godzinkę. No i zobaczę co. No tak podsumujemy dzisiejszą wyprawę. Piękny jazik, jeden mały leszczyk. No można powiedzieć, że bez rewelacji, ale coś tam było. Coś skubało. Po to przyjechałem tutaj.
Sprawdziłem łowisko, bo wiemy, że inaczej latem się wędkuje, inaczej zimową porą, wiosenną porą. Wiem już na pewno, że tutaj w tym miejscu zrobiło się wypłycenie. Latem było tutaj około 6-7 metrów w dół, a teraz mamy 2-3 metry, czyli naniesiony piasek. Ja Wam zaraz pokażę, bo woda jest naprawdę przejrzysta. Teraz już wiadomo, że łowisko jest każdego roku inne i nie wiem, czy tutaj już latem połowimy. Myślę, że ten piasek, który tu nadszedł, a raczej piasek, który woda naciągła, wypłucze do czerwca i będziemy mogli znowu tutaj sandacze, leszcze połowić. Na dzień dzisiejszy słabo. Słabo jak na marzec, bardzo słabo. Dobra, posiedzę jeszcze. A znowu statek płynie. Tu jest problem właśnie z tymi statkami, bo to, co się zanęci, to statek przyciąga i można nęcić cały czas na bieżąco. O! Stateczek płynie.
No i tak, moi drodzy, zakończyłem właśnie wędkowanie, spakowałem już się do auta. Podsumowując dzisiejszy dzień, jeden jazik, mały leszczyk, no i około 4 godziny bez brania. Zmieniałem przypony, zmieniałem zanęty, zmieniałem koszyki. Nic, kompletnie nic. Od godziny 11 stanęła woda, nic się nie działo. Nie wiem, czym to jest spowodowane, nie wnikam, podsumuję ten wypad krótko i na temat. Dwie ryby, mogło być lepiej, jest jak jest i zostawiam ten temat zakończony. Następna wyprawa, następne rybki. Pozdrawiam Was, trzymajcie się.